Witam serdecznie. Dziś partia Euwe Flohr. Kto tu napisał Tomas? Kto tu napisał Tomas? On co prawda on był wtedy był biedny, bo niedawno mu Hitler, Niemcy, Niemcy, hitlerowskie Niemcy, bestie niemieckie zabrały mu państwo i przyłączyły do trzeciej Rzeszy. I poratował go kraj wiecznej szczęśliwości, kraj rad. Wybitny czeski szachista na miarę mistrza świata. Moim zdaniem silniejszy niż Maksymilian Euwe. Więc tutaj Maksymilian Euwe gra. <clears throat> Proszę, D cztery. Partia grana w Amsterdamie w trzydziestym dziewiątym roku. Zaczynamy o tak. Słowiańska. I teraz przechodzi do Grunfelda. <clears throat> W zasadzie to się nazywa obrona Schlechtera. Taki szachista był Karol Schlechter, wybitny austriacki szachista, który zremisował mecz o Mistrzostwo Świata z Laskerem. Taki był dobry, że zremisował. Taki mecz wymagający dodatkowego omówienia, bo tam się wiele dzi- <clears throat> dziwnych rzeczy działo. I co my tu widzimy? Także Flohr gra czarnymi. On grywał słowiańską. W Warszawie zrobił najlepszy wynik podczas olimpiady w trzydziestym piątym roku. W czasie paru innych też robił doskonale i grywał na pierwszej szachownicy. Gra spokojnie Euwe. I tu wymyśla ruch hetman B trzy. No taki koślawy trochę. Co powinien zagrać czarny? No czarny może zagrać hetman A pięć, może zagrać A pięć, hetman B sześć. Hetman B sześć nie bardzo. Bo po biały jak wymieni, to będzie dobrze dla czarnego. Ale tu nikt nie chce wymieniać i biały mający gońca z tej strony zagra o C pięć i teraz o ten musi, musi iść na A sześć, nie bardzo może. Teraz biały ma dobrze. Osobnego wymówienia, osobny film nakręca ten wybił. No skoczek B D siedem. Wybił gońcem na C cztery. No rozwinął figurę. I tu powinien zrobić roszadę. A poszedł skoczkiem do centruma. Nacisnął tu. <clears throat> Nacisnął tu. Obronił, zauważył. Wycofał się technicznie względem konika.
To jest bardzo ciekawa historia, czy proszę zapamiętać sobie taka strategiczna, że białe wymienią gońca za gońca, a skoczek nie bardzo ma gdzie odejść. Jak widzimy, że Flohr troszeczkę pokaleczył. Troszeczkę pokaleczył. A teraz ten nie chce wymieniać. Hetman A trzy. Naciska tu. Jak pchnie, to zamuruje gońcem. Więc nie pchnął. Wieża E osiem. Wieża na C jeden. <clears throat> Prawidłowo. Skoczek będzie miał placówkę na C pięć. Flohr stoi w miejscu, gra słabo w tę partię. Tą część partii gra słabo, nie kończy rozwoju, nie może znaleźć dobrego pola dla gońca. I wieża F D jeden utrudnia zagranie C pięć. Kombinujemy jak Maksymilian Euwe. Pamiętajmy, że czarnymi gra wybitny szachista. Salomon Flohr. Tam w trzydziestym piątym czy szóstym, nie pamiętam, zremisował mecz z Botwinnikiem pięć pięć. A potem żył już w kraju wiecznej szczęśliwości i Wasia Pirc, i Salo Flohr. No, ponieważ biały ma przewagę w rozwoju, czarny jest w debiucie. Goniec F osiem nie stoi tak źle, ale ten na C osiem stoi fatalnie, bo ten F czarnopolowy nie rozdziela wież, a ten rozdziela. E cztery. E sześć. Oj, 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 zamurował gońca. Koń pod biciem. I oczywiście skoczek zajmuje placówkę na C pięć. Widać, że nie można zbić, bo skoczek nie ma odejścia. No, się odszedłby tu, no ale to takie multum nieszczęśliwe. Pozycja czarnego jest trudna. Próbuje się rozwinąć, no nie daje mu gońca. <clears throat> I łapie czarne pola. No będzie grał, przyjdzie hetmanem i da mata. Hetman A pięć. Pion bez znaczenia. Kombinujemy jak Salomon i Flor, yy, jak Maksymilian Euwe. Jak Maksymilian Euwe. Kombinujemy.
Ja nie wcisnąłem. Trudno. Wieża C pięć zagrał. Jeżeli teraz goniec C pięć, dostanie na czarnych polach mata. Wjeżdża. Tu grozi mat. No można dać jeszcze dwa szachy i wszystko. Jak widzicie, jak pięknie gra. Wziął, no co miał biedny. Euwe był metr dziewięćdziesiąt miał, a Flohr metr sześćdziesiąt czy metr sześćdziesiąt pięć. Proszę. Zaofiarował wieżę. Wieży nie można wziąć, bo jest pan Szachuś. Trzeba się zasłonić gończykiem i pan Maciuś. A wieża chce na H siedem strzelić. I teraz mógł zagrać hetman B dwa. A zagrał E pięć. Wziął. Gońcem wyszedł. No i jedzie hetmanem. Teraz już grozi zbić. Uciekł gońcem. Chociaż troszeczkę lepiej było na F trzy. No i hetman H cztery. Jak zbije, to bijemy i, i macimy. Tu wieża nie była dobra, bo po biciu wieżą zagrałby tu. I są problemy. No goniec C pięć, no próbuję dać mata. Albo znowu tutaj nie można. Widzicie, Flohr też nieźle kombinuje. Ale Euwe takie widzi. O, zasilanie mi się wyłączy. <clears throat> Mhm. Idzie do hetmana. No bo co ma biedny zrobić? Kombinujemy jak Salomon Flohr. Yy, jak Maksymilian Euwe, bardzo przepraszam.
Słabo widzę, może okulary założę. No, od razu lepiej. Teraz to już wszystko widzę. Okiem uzbrojonym i nieuzbrojonym. W zasadzie wygrywa wszystko. Można grać wieża D sześć, ale on gra wieża D trzy. Idzie z nią na linię H. Teraz na goniec G cztery nastąpi H trzy. Na goniec C cztery, no znajdźcie co na goniec C cztery Euwe przygotował. No wieża H siedem. Pięknie. No więc strzelił gońcem na F dwa. Tylko że tu cały czas ten mat grozi. <clears throat> Goniec E dwa. Teraz na A trzy nastąpiłoby G cztery. <clears throat> Przesłona pola H trzy. I nie wieża H trzy, tylko tu. Z matem. Więc zagrał wieża A pięć, tu się ratuje. <coughs> Goniec C cztery. Twardo. Goniec F sześć. Nie musi, ma wieżę więcej. O. Wieża F sześć. Tu. I poddał się. No co, musi wieżę zbić. A póki co czarny król nie ma ruchu.
A jak tu? No to idziemy. Jak tu? To idziemy. Czarny król dalej nie ma ruchu, bo jest w matowej siatce. No i złapaliśmy. Wybijemy piona. Nie będą matować. Fantastyczna partia. Przeciwnik wybitny. Dziękuję za uwagę.